Słuchajcie, przyszły już kątowniczki, te 40 na 40, więc nie są zardzewiałe, więc będę je używał tutaj, bo one będą do wszystkiego pasować, nie trzeba będzie nic kombinować, przedłużać, dospawywać. Także tą konstrukcję może się przyda do innego projektu <clears throat> albo wyzłomuję w końcu. W każdym razie z tych kątowników 40 na 40, grubość 3 mm, będzie stabilne. Tutaj po prostu sprawdzałem, że to wszystko by zbyt mocno mogło wibrować i wprowadzać niepotrzebne właśnie wibracje. Także bardzo podobnie będzie zbudowane, natomiast metr wysokie. Tak, to są 100 cm odcinki, kupiłem przez Allegro, czyli metr wysokości. Tutaj będzie, no chyba jeszcze, że to po prostu podospawywuję. Nie, nie będę kombinował. Dobra. Metr, metr, metr i tyle. Jedziemy z koksem. Słuchajcie, przy tej okazji jeszcze taki patent. Zawsze szlifierkę jak podłączam, czasami są tu takie uszka, więc się wtedy przekłada ten kabel, ale tutaj uszek nie ma, więc po prostu zawiązuję, żebym mógł ciągnąć tą szlifierką kątową, żeby nic się nie działo. To tak przy okazji, może się Wam przyda. Kątowniki, zastanawiam się, czy ciąć po 45 stopni, czy po prostu spawać jedno do drugiego. Sam mam dylemat w tym temacie. Ten silnik i wykorzystać to jako platformę do spawania. Nie wiem, ile waży ten silnik, ale jest ciężki. Tyle wam powiem. No i teraz, czy spawać w ten sposób, czy jednak... No bo tu pamiętajcie, że będzie jeszcze tak. To jednak tnę pod kątem 45 stopni. Mniej więcej oczywiście.
Pękła. No i dobrze. Niedobrze znaczy się, ale żeby nie było.
Mamy takie coś. I teraz na 60 cm minus 8, tak? Zrobimy nie 50, tylko trochę luzu tu zostawimy. Czyli zrobimy na 60. <clears throat> Czyli moglibyśmy w połowie to uciąć, na 50. I tak zrobimy, żeby nie marnować materiału. To ma równe stówkę. Zrobimy tak, że będziemy cieli na 50. Skoro 50 cm tam szerokości starczyło, to znaczy, że 50 cm wystarczy. <clears throat> Więc mamy 6 sztuk. Bo niestety nie wiem, jak wygląda pion. Ten mój łeb nie pasuje do tej maski.
<laughs> Cool. Tak tutaj docinam, żeby wzmocnić tą konstrukcję. No to dobra. Wyszło coś takiego. No to zobaczymy. A w tych rękawicach nawet jest gorzej. I chyba ciągnę jakiś kabel. No właśnie. Wiecie co, ten kabel niesamowite obciążenie dał. Mówię, co jest, nie mam siły. Musiałbym zważyć to, żeby wiedzieć, ile to waży.
Tylko w tej chwili nie ma mi się na czym ten silnik zatrzymać. O, tu na poduszce się zatrzymał. Tu muszę coś podłożyć pod spód, żeby nie uszkodzić. No i teraz zostałem uwiązany. Ach, udało się. Mam niestety złamane żebro. Tak. Teraz będzie chyba idealnie. Czyli ten kątowniczek dospawam w ten sposób. O. Ha. No tak by było najlepiej. Tu do alternatora będzie w tej chwili najgorszy dostęp. Ok. Czyli troszeczkę cofnąć znowu. Dobra, już ciemno. Ja jeszcze trochę porobię, ale już nie będę nagrywał, bo kamera ma dosyć.